Kochani rodzice, jeszcze tak niedawno dni były pełne was, a każda radość miała wasze imię. Byliśmy z wami, a wy byliście przy nas. A gdy braliście nas na ręce, wszystko stawało się łatwiejsze. Wy na pewno pamiętacie te pierwsze dni, pierwsze kroki, pierwsze słowa. Mama, tata.
Minęło już prawie dwadzieścia sześć lat i mimo, że od tamtego czasu dorośliśmy i staliśmy się samodzielni, to dalej was potrzebujemy.
Kochani rodzice, dziś w tym szczególnym dla nas dniu, stojąc u boku mężczyzny mojego życia, wiem, że od dziś nie ma ja i ty, jesteśmy my i razem chcielibyśmy powiedzieć wam dziękuję.
Dziękujemy za to, że po prostu jesteście. Za to, że przez te wszystkie lata nauczyliście nas, jak stworzyć rodzinę, naszą własną.
Za to, że daliście nam możliwość, dzięki której możemy stać tutaj jako mąż i żona, oraz za to, że nauczyliście nas kochać.
Dziękujemy za rodzeństwo oraz dom pełen miłości i ciepła.
Dziękujemy za wysiłek, jaki włożyliście, aby ten dzień był tym najpiękniejszym dniem w naszym życiu. Dziękujemy, że dzięki waszej miłości jesteśmy my. Mamo, chcę Ci podziękować za rady przez te wszystkie lata, za zrozumienie oraz pomocną dłoń w każdej sprawie. Za to, że byłaś, kiedy najbardziej tego potrzebowałam. Za szczerość, którą dopiero teraz doceniam. Za pomoc, wyrozumiałość i cierpliwość za wszystkie fochy i kaprysy. Ale przede wszystkim za to, że nauczyłaś mnie, jak być dobrą żoną, w przyszłości mamą oraz za zaufanie, jakie mi dałaś, dzięki któremu zyskałam przyjaciółkę. Za lekcję gotowania, bo dzięki tobie wiem, jak doprawić sos czy zrobić coś z niczego. Za ciepło i miłość, o które dbałaś u nas w domu, a przede wszystkim za to, że dzięki tobie wiem, jaką rodzinę sama chcę budować.
Kochana mamo, dziękuję Ci za troskę, ciepło i uśmiech. Dziękuję Ci za to, że dbałaś, aby nigdy niczego mi nie zabrakło. Za wspólne wakacje nad morzem od kiedy pamiętam. Za wyrozumiałość oraz cierpliwość, a przede wszystkim za nieprzespane noce, kiedy czekałaś, aż wrócę do domu. Dziękuję za opatrywanie zbitych kolan i otarte łzy oraz opiekę, jaką mnie otaczałaś. Za rady, których nie doceniałem, oraz za to, że zawsze rozumiałaś moje potrzeby.
Dziękuję Ci, tato, za Twoją opiekę i poczucie bezpieczeństwa. Za czyny, które znaczą więcej niż słowa. Dziękuję Ci za wsparcie, ale i rozsądną radę. Za spędzony czas na wspólnych wycieczkach rowerowych i rodzinne wakacje. Za możliwość nauki na błędach, mimo dobrych rad, które dopiero teraz rozumiem. Za pomoc w wejściu w dorosłe życie oraz wartości, które dzięki Tobie wyniosłam z domu. Za to, że dbałeś, aby nigdy niczego nam nie zabrakło. Dziękuję, że potrafiłeś znaleźć dla nas czas, którego tak brakowało. Za to, że pokazałeś mi, że chcieć to znaczy móc. Dziękuję za miłość tak po prostu.
Kochany tato, dziękuję Ci za troskę i opiekę, za poświęconą uwagę i wspólnie spędzony czas. Dziękuję za wszystkie wycieczki rowerowe, wspólne wyjazdy tylko we dwoje oraz za cierpliwość po kolejnej zniszczonej dętce w rowerze. Dziękuję Ci za wyrozumiałość oraz rady, które teraz rozumiem, za bajki na dobranoc, które pozwalały zasnąć. Dziękuję, że byłeś tak po prostu.
Kochani rodzice, dziękujemy za te wszystkie chwile, które były i czekamy na te, które będą. A my dziś, jako mąż i żona, cieszymy się, że możemy stać obok Was i razem z Wami przeżywać te chwile. Wejść w nowy rozdział, pozwolić historii toczyć się dalej. Wspólnie. Kochamy Was.
Kochamy Was.